Witamy wszystkich, witamy w nowej serii Rozmowy w toku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o diecie ketogenicznej na bazie naszych doświadczeń i badań. No postaramy się Wam doradzić, czy taka dieta jest warta świeczki, czy nie. Może najpierw powiemy, co to jest dieta ketogeniczna, bo może niekoniecznie wszyscy.
Ale krótko.
Jest to dieta, w której ucinamy węglowodany praktycznie do zera.
Proporcji.
Tam jest
Czyli tam 20 węgli nam zostaje, tak? Tylko z jakichś warzywek, tak?
dokładnie do 20 węglowodanów.
No.
Nasze <laughs> główne źródło energii to tłuszcze podczas tej diety. No i relatywnie wysoko białko, to znaczy, że no nawet wyżej niż byśmy je trzymali podczas standardowo zbilansowanej diety.
Główne źródła to mięsa, tłuste mięso oczywiście, na przykład bekon tam jest, żółty ser i tego typu pierdoły. Wiadomo, o co chodzi.
Także Pączek, czy testowałeś dietę ketogeniczną?
No, testowałem, ale to niestety przez tylko kilka dni, bo nie wytrzymałem po prostu dłużej jedzenia dużej ilości białka i trening był bardzo, no nie wiem, bardzo wyczerpujący, kiedy nie miałem w ogóle węglowodanów. No także szybko po prostu, nawet się nie przystosowałem do tej diety, szybko po prostu 3 dni sobie tak przetestowałem i powiedziałem nie, to nie dla mnie, bo drugiego czy trzeciego dnia ten trening nie był taki, jak sobie to wyobrażałem. Miałem po prostu uczucie, że chciałbym sobie zjeść jakieś węglowodany, a biorąc pod uwagę to, że i tak kaloryczność jest najważniejsza w naszej diecie i tak tego nie przeskoczymy, biorąc pod uwagę to, że jebać schematy, postanowiłem, że wracam do normalnego rozkładu i jem sobie tyle węgli, ile potrzebuję.
Jeżeli chodzi o mnie, ja też testowałem ketozę. To było, nie wiem, myślę, że około 2 tygodni i podziękowałem ze względu na samopoczucie, treningi były do dupy. No i wyszło na to, że mimo tego, że mam wysoko tłuszcze, to wcale nie zmienia tego, jak ja się czuję. Czyli tak jakby tutaj pula kalorii, które spożywamy, ma większe znaczenie, jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie naszej gospodarki hormonalnej. Bo mimo tego, że mamy wysoko tłuszcze, a jesteśmy na sporym deficycie, myślę, że nie będziemy funkcjonować optymalnie. Na pewno.
Każda skrajność myślę, że jest zła. Tak samo jakbyśmy wyeliminowali tłuszcze do zera, nie byłoby to dobre i myślę, że w tą stronę też trzeba znaleźć balans.
Znaczy nie.
Każdy po prostu nie powinien patrzeć na innych, jakie oni rezultaty zrobili na danej diecie. Po prostu każdy powinien przetestować sobie kilka rzeczy i sprawdzić, co na niego działa.
Ja bym tutaj ogólnie, ja bym w ogóle odradził.
Przy jakich makroskładnikach czujesz się dobrze, takie jedz, zachowując oczywiście te białko, które jest niezbędne do utrzymania mięśni.
Ja bym w ogóle odradził ten sposób odchudzania, bo mówię, i tak ważne są kalorie.
A jeszcze może to są takie mity związane z ketozą, że drastycznie wagę się czy tłuszcz spala, ponieważ no wiadomo, bez węglowodanów od razu nam leci glikogen i sporo wody, więc ludzie mogą się, nie wiem, zachwycić tymi rezultatami z początku.
I
<laughs>
No.
jeżeli chodzi o samą ketozę, <clears throat> ludzie ją zachwalają, bo tracą szybko wagę na początku redukowania i to jest spowodowane tym, że nie, że tracimy szybciej tłuszcz, nie, wcale
Nisko węgle, ergo.
nam tłuszcz, zamknij mordę, wcale ketoza nie powoduje, że palimy szybciej tłuszcz, zrzucamy szybciej wagę, bo odcinamy źródło węglowodanów, odcinamy
Kontynuuj.
węglowodany, co za tym idzie, po prostu szybciej tracimy wodę, materiał zapasowy i widzimy to w konsekwencji, widzimy niższą wagę, ale to wcale nie powoduje, że szybciej palimy tłuszcz.
Kapuj!
No dobra, to ja dorzucę coś od siebie.
Rozmowy w toku, dawaj.
Ty! Bo ja zauważyłem po pytaniach na Facebooku.
Dyskusja! Możemy się kłócić, to są rozmowy w toku, chłopaki.
Nie, po pytaniach na Facebooku zauważyłem, że ludzie boją się dużej ilości węglowodanów.
Boją się.
No.
Ja się nie boję.
Powiedz, Robercik, ile ty jesz?
Jestem hardkorowym endomorfikiem jak pączek, a ilość węglowodanów wahała się między 400 a nawet do 700, no.
Potwierdzam, taki brzuszek miał, no. No.
Mhm, dobra.
No i chuj.
Ale na masie teraz?
No na masie, ale nawet i na redukcji.
A na redukcji ponad 400 miałeś spokojnie, nie?
Ponad 400, 500.
400 redukcja, 700, no. Dobra.
Czyli poczekaj, może jeszcze powiemy o tych węglowodanach,
A nie mogę ja czegoś dodać od siebie?
700 węgli, tak?
żeby endomorficy się, tak, że tak powiem, nie byli aż tak uprzedzeni do tych węglowodanów, bo mogą być zaskoczeni, jeżeli powoli wejdą i odbudują ten swój metabolizm, to będą mogli jeść więcej niż sobie wyobrażali tych węglowodanów.
Dobrze.
To było bez sensu, wytniesz to.
Nie, to było dobre, tylko...
No ale no, to było
Okej,
No nie ma cięcia.
dobre.
to ja bym się chciał wypowiedzieć też.
Bo saker ryje... Dobra, mu odpowiadaj, kurwa, i będę robił jak ty.
No, odpowiadaj i wiesz, takie miny strzelaj.
Odpowiadaj, odpowiadaj. No.
A nie wytnę tego.
Nie, ale ja będę robił tak.
No i tak...
Pomyłka.
No mów.
No.
No, wymądrzaj się, no.
Dobra, no więc ja chciałem powiedzieć, żeby nie mylić diety ketogenicznej z dietą niskowęglowodanową, bo to są też dwie różne rzeczy. Dieta ketogeniczna to jest dieta, kiedy wytwarzamy ciała ketonowe, a dieta niskowęglowodanowa jest bardzo dobra na przykład dla osób, które słabo reagują na właśnie węglowodany, tak? Czyli mają tą insulinooporność.
I co jeszcze chciałem dodać? No i ogólnie to, co mówili chłopaki, jak najbardziej się z tym zgadzam. Najlepiej jest używać diet właśnie, kiedy mamy wysoko te węglowodany, bo dbamy o regenerację wtedy jak najbardziej, a tłuszcze są nam dużo mniej potrzebne. Na tych dietach ketogenicznych praktycznie nie spożywamy błonnika.
Chyba że ja.
Nasze jelita bardzo nie lubią, kiedy nie ma tego błonnika. To powoduje, że tam mamy bajzel dosłownie i to jest bardzo rakotwórcze dla tych naszych jelitek nieszczęsnych. Ergo nie chcemy tego robić po raz kolejny, chcemy mieć dużo węglowodanów, bogatych w błonnik. Koniec.
Mhm. Czyli na pewno nie jest zdrowa dieta ketogeniczna w dłuższym okresie czasu.
I wcale nie pomaga nam spalać tłuszczu
Na pewno.
Tak, i to tylko pozory, bo...
szybciej. I łatwiej też na pewno, nie? Więc w ogóle odradzamy tą dietę.
Mhm.
I to wszystko.
To jest nasze zdanie. Dziękujemy za uwagę.
Oszukałeś.
To była
I do zobaczenia,
ale jak?
do zobaczenia w następnej serii Rozmów w toku.
Tak. Rozmowy w toku, tak, gdzie będziemy dyskutować wspólnie na różne tematy. Jaki temat chcielibyście, żebyśmy poruszyli? Możecie wpisać w komentarzu.
Trzymajcie się, pozdro.
Pozdro!